Wyobraź sobie to słowo. Wyobraź sobie te wody, które coraz bardziej odczuwasz. Wyobraź sobie tą świątynię, z której ta woda wypływa. Wyobraź sobie ten ogród, który jest przez tą wodę zasilany, który się dzięki niej rozrasta, dzięki niej kwitnie. To jest działanie Chrystusa. To jest działanie Chrystusa w Kościele, w sakramentach. On nam daje życie. Dzięki tej wodzie, dzięki wodzie Jego łaski, dzięki wodzie Jego miłości, wszystko może zostać uzdrowione, wszystko może zyskać pełnię, wszystko może być przepełnione Jego miłością. Dlatego korzystajmy z tego. Korzystajmy z tego jak najczęściej, ciągle i ciągle i ciągle, yy, karmiąc się tymi owocami, yy, aby one mogły nas też uzdrawiać i przemieniać coraz bardziej. Każdego dnia całe nasze życie.
Rusz się, wstań, ogarnij się. W tobie jest władza, w tobie jest decyzja, czy chcesz być uzdrowiony. Jezus z tymi słowami zwraca się do chromego przy sadzawce Betesda, ale zwróćcie uwagę, że wcale go nie dźwiga, wcale go nie podnosi. Wypowiada nad nim słowo: jest w tobie decyzja, jest w tobie ta moc, która pozwoli ci podnieść się z tego wszystkiego, co jest twoim życiowym paraliżem. Bliskość Jezusa, towarzyszenie Jezusa jest tym momentem, kiedy ten człowiek jest w stanie to zrobić, chociaż cały czas myślał, że to inni mają go dźwignąć. I to jest zawsze błędna ścieżka. To jest także słowo prorockie, słowo powołania, bo Bóg powołuje proroków w Starym Testamencie tym słowem: weź, idź, wstań, posyłam cię do jakiegoś miejsca. Ale też to jest też słowo, którym my jesteśmy jako chrześcijanie powołani do istnienia, bo my się wzięliśmy z nocy paschalnej, którą będziemy już niedługo świętować, z nocy paschalnej, podczas której On wziął i wstał. I to jest nasza tożsamość chrześcijańska. Tożsamość, która mówi, nawet po tym wszystkim, co jest twoim paraliżem, co jest twoją niemocą, odkrycie Jezusa, bliskość Jezusa pozwala ci wstać, podnieść się, wziąć swoje łoże, wziąć to, co trudne i ruszyć w drogę. I nikt nie ma prawa odebrać ci tej nadziei.